Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie z probostwa Słupi pod Bralinem, parafii świętego Andrzeja Apostoła. Dzisiaj Ewangelia, dobra nowina, mówi nam o przykazaniach, że ci, którzy będą nauczać, wiernie wypełniać Słowo Boże, będą wielcy w Królestwie Niebieskim. Kościół daje nam dzisiaj wielkiego biskupa związanego z naszą diecezją, bo urodzonego w Krotoszynie. Tam został ochrzczony w bazylice świętego Jana Chrzciciela, który został zamordowany śmiertelnym zastrzykiem w obozie koncentracyjnym. Błogosławiony Michał Kozal to biskup, który nie tylko przez swoje posłannictwo apostolskie wypełniał Boże Słowo swoim życiem, ale również uczył drugiego człowieka, nawet w obozie. Stał się żywym świadkiem miłości Boga do człowieka. Mimo różnych ograniczeń danego miejsca, był podporą dla kapłanów, dla ludzi wierzących, którzy wpatrywali się w niego i może właśnie dzięki jego świadectwu życia mogli to wiarę zachować w tym najtrudniejszym dla nich czasie obozowym. Jego rodzina, ksiądz Czesław po wyjściu z obozu pięknie opisuje właśnie te wydarzenia w swoim pamiętniku. Jezus Chrystus jest tym, który przykazanie, które Pan Bóg daje Izraelitom, którzy powtarzają Szma Izrael, dekalog wypełnia i uczy właśnie przykazaniu miłości, które swoje źródło bierze w miłości Boga do człowieka. Chciejmy zatem otworzyć nasze serce na działanie Boga pośrodku nas. Tą wielką tajemnicę odkrywamy właśnie w tajemnicy wielkanocnej, tajemnicy paschalnej, męki, śmierci i zmartwychwstania Chrystusa, gdzie Bóg uczy człowieka miłości, uczy nas do tego, abyśmy otwarli się na działanie Jego łaski.